Patrycja Klatt, M V P tego meczu.
Jestem zadowolona oczywiście z siebie i z całej drużyny, natomiast no jeszcze pewne rzeczy ciężko wracają po kontuzji, jak na przykład spokój na osobistych, więc to chciałabym na pewno poprawić, nad tym popracować, ale jestem zadowolona, że naprawdę zagrałyśmy dobrze, w, w niektórych momentach słabiej, ale, ale cieszę się z wygranej.
Można powiedzieć, że czwarta kwarta to kwarta Patrycji Klatt?
Nie, nie, zupełnie nie. Jakby starałam się jak najbardziej pomóc zespołowi e, i cieszę się, że to się udało, ale wszystkie dziewczyny e, po prostu wzięły odpowiedzialność, które były na boisku i, i dlatego e, ta czwarta kwarta e, wyglądała jak wyglądała i wyciągnęłyśmy ten mecz.
Można powiedzieć, że przez te trzy pierwsze kwarty Kąty Wrocławskie były trochę dla was za szybkie i czasami nie wiedziałyście, jak je zatrzymać. Dopiero jak się zmęczyły, zaczęłyście grać swoje.
E, może nie za szybkie, ale, e, ale po prostu my popełniałyśmy błędy w podstawowych e, założeniach, nie zatrzymałyśmy ich szybkiego ataku, o którym była mowa. I dlatego wyglądało tak, jak wyglądało. My też jesteśmy szybkim zespołem, gramy szybko, ale po prostu no, tak się mecz ułożył, że te trzy kwarty się dość męczyłyśmy.
Przeciwniczkom czasami wychodziły rzuty tak zwane z kieszeni, takie trochę dziwne punkty, wy męczyłyście się i dopiero ta czwarta kwarta to dopiero je dobiłyście, można powiedzieć.
Tak, no jakby yy, teraz już same będą ciężkie mecze. Nie będzie tak, że w pierwszej kwarcie, oczywiście życzyłybyśmy sobie tego, żeby w pierwszej kwarcie było plus dwadzieścia i mecz był spokojny, ale teraz każdy mecz będzie po prostu taki, że trzeba będzie po prostu grać na równi i w odpowiednim momencie odjechać, rzucić swoje, obronić i, i w tym momencie odskoczyć, bo no bo takie mecze będą. Teraz już tylko dwa zostały do końca rundy zasadniczej, po tej play, po, potem play-offy, więc po prostu mam nadzieję, że będziemy utrzymywać to tempo.
To drugie miejsce jest możliwe do utrzymania po fazie zasadniczej?
Jest, jak najbardziej jest możliwe do utrzymania. E, chcemy do, do końca rundy zasadniczej wygrać te dwa mecze. Oczywiście w Bochni będzie bardzo ciężko, natomiast e, wszystko jest w naszych rękach.